Hej, siemaneczko, z tej strony Abra i witam w kolejnym odcinku Survivalu z Abrą. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy pod Elvisowem i mamy naprawdę bardzo tajną misję. Ze mną jest Macioch, hejka, eluwa, bo słuchajcie, jak wie...
Hello, hello, dzień dobry, jestem Macioch i ja już nie mam miasta mojego, zniszczyli mi miasto.
Y, y, no, e, elo. E, właśnie, słuchajcie, jak wiecie bądź też nie, miasto Maciocha wybuchło, dlatego ja stwierdziłem, że koniec tego dobrego. Moi drodzy, wbijam tutaj na serwer i zobaczymy, co da się zrobić, bo wojna jest jakaś i wojnę trzeba wygrać. Jesteśmy pod Elvisowem, prawdopodobnie to Elvis albo Agentix, słuchajcie, coś tutaj Maciochowi złego zrobili, dlatego jako, że jesteśmy sami na serwerze, dzisiaj wchodzimy tutaj, będziemy patrzeć, co oni tutaj mają, zrobimy im tutaj parę figlarnych żarcików i zobaczymy, jak oni na to odpowiedzą. Koniecznie oglądajcie do samego końca, bo prawdopodobnie dzisiaj wybierzemy się także do jego tajnej bazy, do tajnej bazy Elvisa bądź też Agentixa. Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek Survivalu, to wiecie, że znalazłem tutaj sporo różnych rzeczy. Między innymi, słuchajcie, tutaj skrzynka, o której powiedziałem, ja tobie powiedziałem o niej, nie?
Tak, i ja ją, stary, o, zabrałem, bo tam było mnóstwo T N T.
Tu jest, słuchajcie, tajna jakaś właśnie skrzynka. Tutaj są, tu jest, stary, ja zabieram to T N T. Ja zabieram od niego to T N T, bo jak on by ci wybuchł, no to ziom.
Stary, no to już jest po ptakach, bo on już wszystko wybuchnął, moje miasto jest doszczętnie zniszczone.
Ja zabieram, ja mu to zabieram. Słuchajcie, on rozwalił Maćkowi całe miasto, to ja mam, mam prawo ro-, zabrać mu T N T, które zresztą ja mu sprzedałem. Ja mu sprzedałem to T N T, rozumiecie to? E, to w sumie powinienem mu oddać hajs.
No widzisz? Przyczyniłeś się, bo założyłeś sklep z bronią.
To, to oddam mu złoto, bo w sumie on mi zapłacił, to oddam mu chociaż hajs za to, nie? Moi drodzy, jeśli jesteście nowi na tym kanale, pamiętajcie o subskrypcji, dlatego że codziennie o godzinie szesnastej są tutaj filmy, dokładnie tak szesnasta zero zero, coś na ciebie tutaj czeka. Ponadto wieczorem są live'iki, więc dzwoneczkuj, subskrybuj i lajkuj. A teraz, moi drodzy, po pierwsze, chciałbym dzisiaj zrobić parę takich... Mm. Co ty zrobiłeś? Parę takich rzeczy, słuchajcie, które może niekoniecznie rozwalą Elvisowi miasto, ale na pewno chciałbym ściąć to drzewo. To drzewo wydaje mi się być podejrzane, pod nim może coś się znajdować, więc nie wiem, co o tym myślisz, ale na pewno ja bym chciał...
Które? Które drzewo?
Tutaj, to drzewo na pewno chciałbym ściąć, na nim się znajduje e, się...
Dobra, możemy ścinać. Tylko ja nie mam siekierki żadnej.
To ja ci rzucę siekierkę, proszę.
U.
Ponadto, słuchajcie, będę chciał wypuścić lisy Elvisowi. Dokładnie tak. Nie chcę póki co rozwalać mu miasta. Wow, w ogóle, co tutaj za piec jest hutniczy? Bo słuchajcie, jeżeli Maciek dobrze mówi, to jest rozwalone jego całe miasto, tak? Całe miasto jest rozwalone?
Tak, ta, no tam już nic nie ma, są po prostu ruiny miasta.
Czyli wobec tego, moi drodzy, Elvis sam zaczął wojnę. Sam Elvis zaczął wojnę, wypuszczamy mu lisy. Na razie rozwalać mu tego nie będziemy. Nie mam w planach, słuchajcie, rozwalać mu całego miasta. Znaczy wiecie, no możemy sobie wziąć dwa T N T i mu tutaj wysadzić, póki, póki, póki go tutaj nie ma, bo nie chcę oczywiście, żeby on wiedział, że coś tutaj, słuchajcie, się święci. Ale nie chciałbym, żeby, słuchajcie, tutaj doszło do jakiejś wojny między e, nim a mną. Póki co jestem neutralny, po prostu zobaczymy e, na kolejne ruchy Elvisa. Wow, tutaj nieźle.
Wow, co tam wybuchło?
Ja tutaj T N T mu podłożyłem, wiesz?
A, dobra, <laughs> okej, ja się przestraszyłem, że jakiś atak.
Nie, nie, tutaj słuchajcie, postawimy kolejne T N T, wybuchniemy mu. Tak na razie lightowo, słuchajcie. I tak jak mówię, chciałbym po prostu zobaczyć, co... Wow, to nieźle wybuchło. Co on dalej, słuchajcie, z tym wszystkim zrobi, bo tak jak mówię, kurczę, nie może dochodzić do sytuacji, że on rozwala miasto Maćka. Znaczy, z drugiej strony, słuchajcie, nie czepiajcie się go, jest wojna, więc on w sumie właśnie może rozwalać miasto Maćkowi, więc jakby spoko, no jakby z jednej strony Ja nie mogę na to pozwolić, a z drugiej strony, no do tego jest wojna. Słuchaj, to drzewo od góry chyba też trzeba, więc ja sobie pójdę tam na górę, bo mam siekierkę i rozwalamy, słuchajcie, rozwalamy Elvisowo, może nie całe, ale w jakiejś tam mierze na pewno chciałbym, słuchajcie, do, żeby do tego doszło, żeby on wszedł na serwer i zobaczył, że halo, halo, coś jest nie tak z moim miastem, że coś go tutaj ubyło. Słuchajcie, właśnie taki mamy dzisiaj plan i to się uda przynajmniej, zobaczymy. Zobaczymy, wkradniemy się także do tajnej bazy, pokażę Maćkowi.
Ja mam tutaj tajną bazę pod jego miastem i wydaje mi się, bo tak wypisali widzowie, że on zrobił tajną bazę pod moją tajną bazą, więc będziemy musieli to znaleźć.
A on wie o twojej tajnej bazie, czy to po prostu taki przypadek był?
Nie, właśnie on ją chyba odkrył, przynajmniej tak widzowie pisali mi w komentarzach, więc no kurczę, no on tutaj wszystko zbadał.
Okej, to niedobrze, to niedobrze, to, się, tą skrzyneczkę też rozwalamy. Tutaj ostatnio widzieliśmy, co się w niej znajdowało. Słuchajcie, tutaj wobec tego jest już rozwalone, możemy sobie to skopać. Słuchaj, ja też odnalazłem Elvisa i Agentixa tajną hodowlę lawy, więc będę mógł ci to pokazać.
Co? Hodowlę, ej, ja nie wiem, co to jest.
No to chodź, to pokażę ci. Lawa, on normalnie...
Ej, tu nigdy nie byłem. Ej, co tam jest?
Ja też nie wiem, ja tam nie byłem, więc to na pewno się tam włamiemy. Ale pokazałbym ci tutaj wszystko.
Dobra, dobra, dobra.
Wypuściliśmy lisy, podstawiliśmy mu tutaj T N T. Tych lisów trochę szkoda, no nie? Ale on ci z drugiej strony wszystko rozwalił, no to ziom. No to chyba spoko.
No nie, no niech, co, tyle lisów w zamknięciu, niech sobie biegają po dżungli.
E, no właśnie, tylko słuchaj, gdzieś...
<laughs> Zimowe lisy po dżungli.
To było gdzieś tutaj, a ja już zgub... A, stary, chyba tego nie znajdziemy, wiesz? On miał tutaj takie gigantyczne źródełko lawy, z której właśnie czerpał lawę, specjalnie, żeby rozwalić ci Maciochowo, nie?
O kurde.
O, tutaj, chodź.
No, to rzeczywiście niebezpieczne może być.
Tutaj, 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 ale tak jak przypomnę, słuchajcie, nie hejtujcie Elvisa, nie hejtujcie nas, to jest wojna, więc jakby tutaj wszystko jest dozwolone, znaczy prawie wszystko.
Okej, no widać, że słuchajcie, brał dużo lawy. Oj, dużo.
Oj, brał stąd naprawdę dużo lawy, więc słuchajcie, uciekamy stąd.
Dobra, uciekamy. Musimy zobaczyć ten tunel, który szedł w dół.
Musimy koniecznie zobaczyć ten tunel, musimy wszystko, słuchajcie, tutaj obadać, bo tak jak mówię, dzisiaj nie chciałbym rozwalać Elvisa, Maciek na razie chyba też nie, wolimy wygrać z nim w taki właśnie sposób, że słuchajcie, będziemy delikatnie go denerwować. Tutaj mu zepsujemy coś, tutaj mu coś ukradniemy.
Ej, patrz, tu jest przycisk. Co on robi?
Ej, co on robi?
Ej, co on robi?
Ej, nie wiem.
Ej, dziwne, zobaczmy, co tutaj się...
Oj.
Ej, patrz, nie wiem, tutaj może coś niżej? Halo?
Wiesz co, a to może było na zasadzie kamienia. Nie no, to nie mogło być na zasadzie kamienia.
Ej, dziwne, dziwne.
Dziwne, dobra, chodźmy, idźmy dalej, słuchajcie, idźmy dalej, bo tutaj do zaspektowania jest naprawdę sporo rzeczy.
<laughs>
Tutaj jakaś skrzyneczka, co się w niej znajduje? Kill off z mendingiem, no proszę, proszę, no nieźle, dwa konie, z czym jeden możliwe, że jest na przykład ukradnięty od Abry i co wtedy? Tutaj jest wajcha, słuchajcie, tutaj też była wajcha, tu ma jakieś rzeczy z neteru, kurczę, no. Książki, słuchajcie, na harpun, no nie wiem, nie wiem. Nie wiem, Elviso, jak dla mnie, uuu, jaki on ma w ogóle kill off.
On ma wszystko w tej wiosce, serio, to jest taki agent.
To jest naprawdę...
No.
Papugę nawet ma. Czy ja mogę mieć papugę? Nie, nazywa się paprotka. Okej, dobra. Tutaj jest jakiś rozwalony klocek. Okej, słuchaj, no nie wiem, nie wiem. Jak dla mnie, to trzeba wszystko obadać. Naprawdę wszystko obadać. Tutaj, słuchajcie, wejdziemy sobie do tej jego wędzarni. On na to mówił wędzarnia, jak ich podsłuchiwałem.
Wejdźmy, zobaczmy, czy coś tutaj się, słuchajcie, pozmieniało. Nie, skóra dalej jest tak jak było.
Uuu, stary, ja, jest, ja wszedłem do tego tunelu, bo już nie mogłem wytrzymać, musiałem sprawdzić. Bo to stary...
Co, też mam tam wejść?
No, lepiej wejdź tutaj.
Okej, dobra.
O kurcze. No, to jest dobre, stary.
Dobra, zejdę do tego tunelu, ale boję się, boję się, że coś tam znajdziemy, czego nie powinniśmy zobaczyć.
Nie no, ja wiesz co, musisz zobaczyć i sam ocenić, no bo kurczę, z jednej strony normalna sprawa, z drugiej strony, no Elvis to jednak dziwne rzeczy robi, stary, patrz, tu jest norm...
O kurcze. To jest ekspiarka.
Tak, tu jest normalnie spawner chyba szkieletów, bo nie widzę dobrze.
To jest, słuchaj, spawner szkieletów. Tak, to jest szkielet.
No, kurczę.
Ej, kurczę, słuchajcie, taka ekspiarka.
A tam co? Patrz, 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 on ma jeszcze takie wyjście tutaj, to też przeoczyliśmy.
Tam jest jakieś wyjście.
Ja nie wierzę, co za ziomek.
Czekaj, czekaj, to sobie tutaj podejdziemy. E, wiecie co, bo słuchajcie, niby nie ma nic złego w ekspiarce, ale co jeśli to jest jakaś ekspiarka, na której na przykład będzie testował jakieś bronie, żeby rozwalić Maciocha? To jest jakoś tam możliwe poniekąd, nie? Patrz, o, to jest normalne wyjście. To jest możliwe, że on będzie chciał na przykład właśnie d-, testować bronie na, na tych, tych, tych szkieletach, więc kurczę, musimy tutaj naprawdę uważać, słuchajcie. Jak dla mnie powinniśmy tutaj podsadzić jeszcze parę T N T, naprawdę. Chłopak tutaj się rozszalał. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, słuchajcie, ale tak, żeby, tak jak mówię, tak, tak z polotem, żeby, żeby nie wszystko tutaj wybuchło, bo nie o to, słuchajcie, chodzi, żeby tutaj wszystko rozwalić, tylko zrobimy mu taki malutki kraterek, mam nadzieję, że się nie obrazi.
Uh, uciekamy. Takie bum, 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 żeby wiedział, że nie może spać spokojnie.
Owca przeżyła. Tak, tutaj mu się lawa rozleje, tutaj mu się kraty zepsuły, wiesz, tak, tak delikatnie, nie chcę mu za bardzo nic rozwalać, nie? Więc kurczę, słuchaj, ja bym wszedł tutaj, nie wiem, co o tym myślisz, patrz, tutaj w ogóle są...
Do tego więzienia jakby.
Ja tego nie zrobię...
Ja to nazywam więzienie.
Tak, ale ja tego... Ej, ale ja tego nie zrobiłem, to on rozwalił sobie te kraty.
Nie, to no tak, to już jest od dawna, to jest takie przejście. Tutaj trzeba uważać.
Lol. To dziwne.
I by, byłeś tam kiedyś w środku, bo ja byłem tam.
Byłem, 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 byłem na niewidce, nawet na odcinku, jak oni tutaj razem byli.
Okej, dobra, bo to jest pandziula.
Zobaczymy, czy tu się, słuchajcie, coś rozwinęło, bo kurczę, naprawdę to jest mega podejrzane miejsce, naprawdę.
Boom, okej.
Mega podejrzane miejsce, mnie długo na survivalu nie było, ale widzę, że naprawdę muszę wrócić. Tutaj, słuchajcie, jest panda, jedna, tutaj... Wow, gościu, patrz, co on tutaj ma.
O, no ja wiem, stary, że on ma takie rzeczy. Ja wiem, a wie, stary, zobacz.
Odłożę mu klocek emeraldów, bo akurat zepsułem, więc nie, nie, niech mu będzie, ale kurczę.
I stary, zobacz, zobacz, to jest najlepsze, co ja odkryłem.
No. Co ty gadasz?
No, ja to przez przypadek totalnie odkryłem, aczkolwiek tam jest tunel. Ym, z tego, co się dowiedziałem...
O kurczę, to jest aż do Agentixa pewnie, co?
Nie, z tego, co się dowiedziałem, to ma być autostrada podziemna aż do mojego miasta. Na razie ona nie, na razie nie wiem, dokąd prowadzi, bo byłem na końcu, tam nie ma nic ciekawego.
Czy y, płyniemy tym? Lecimy tym?
Jeżeli chcesz zobaczyć, to możemy popłynąć, ale ja już tam z-, badałem na siebie na, u siebie na odcinku i tam raczej nie ma nic ciekawego, bo ona jest po prostu w budowie.
Ale tam było po prostu... Po, okej, czyli jest po prostu puste. To wiesz co?
Tak.
To możesz na mnie tutaj poczekać, ja tutaj popłynę. To jest daleko?
Dobre.
Bardzo daleko?
No wiesz co, generalnie lód to jest przez jakiś kawałek, a potem bardzo długo się ciągnie jeszcze bez lodu.
I tam raczej ci nie polecam iść, bo serio, tam już nie ma nic ciekawego.
Okej, dobra, to ja idę tutaj z lodem. Faktycznie to jest w jakimś trakcie budowy, ale kurczę, czekaj, jaka to jest wysokość? trzydzieści dziewięć kratek. Wiesz, musimy uważać na takie rzeczy, bo jeśli oni mają kanały pomiędzy, wiesz, swoimi, czy to jest aż do ciebie, no to kurczę, aha, tutaj aż bez lodu. Dobra, to ja się do ciebie wrócę, ale trzeba uważać na takie rzeczy, naprawdę trzeba uważać na takie rzeczy, bo
No właśnie, ja tego nie rozumiem, dlaczego to miałaby być autostrada do mojej wioski, jeżeli moja wioska jest, została kompletnie zniszczona i to przez niego.
on mógłby transportować na przykład T N T do twojej wioski z Agentixem, a może, ale nie, to jest w linii prostej do agenta.
Nie czaję. No, mógłby.
To może jest jednak do Agentixa, wiesz? To jest na pewno w linii prostej do Agentixa. Wow, gdzie ja jestem?
No tak, tylko że wiesz, e, miasto agenta jest po drodze, tak, do Maciochowa.
O kurde, spadłem. Aha, w ten sposób. Dobra, nie wiem, w którą stronę, słuchajcie, mam iść, bo się już zgubiłem. Chyba w tamtą, co?
Nie wiem, stary, czemu tego tunelu nie rozwalić. Może chociaż jedno T N T tutaj podłożyć.
No, możemy jedno T N T mu tutaj postawić. Czy ja idę w ogóle w dobrą stronę, słuchajcie? Chyba w dobrą. Dobra, to popłyniemy sobie dalej, bo tutaj mi się zbagowało, to jest jakiś nietoperzyk. Spoko, spoko, lecimy, słuchajcie, lecimy. O, to jest chyba tutaj, dobra, to jest tutaj. Rozwalamy mu tunel w jakiś tam sposób, może nie, nie, nie za bardzo, nie? Ale żeby on tutaj po...
Ale takie jedno T N T tutaj, myślę, na starcie będzie pasowało, no.
Dobra, to postawiłem tutaj akurat, tak żeby skrzyneczki tutaj nie wybuchły oczywiście.
No jasne.
Dobra, fajnie.
Buu.
O, patrz, tu są jakieś tory podziemne.
Ej, tu jest opuszczona kopalnia.
O kurczę.
Patrz, szkielet nawet. Elo.
No nieźle, nieźle, słuchaj, tutaj też bym postawił jedno T N T, więc uważaj!
Chodź tu. Łe, uciekamy!
Uciekaj! Bum! Bum, dobra, i słuchaj, tutaj postawimy mu tabliczkę.
Dobra.
Uważaj na swoje ruchy. Dobra, zostawimy mu tutaj tabliczkę, uważaj na swoje ruchy. Tam gdzieś na górze też bym mu zostawił jakąś tabliczkę. Nie jesteś bezpieczny.
<laughs> Okej, będziemy go zastraszać.
Słuchajcie, będziemy go powoli tak zastraszać, żeby on się odczepił od Maciochowa. Słuchajcie, on i tak już za dużo złego zrobił. Za dużo złego zrobił, więc i tak jak mówię, ja tutaj Elvisa, słuchajcie, rozwalać nie będę. Nawet jak wam się wydaje, że rozwalamy mu tutaj Elvisowo, to nie, słuchajcie, to są, wiecie, to są rzeczy do naprawienia w pięć minut. Ale tutaj chodzi o to, żeby on po prostu nie czuł się bezpiecznie. Żeby on czuł, że ktoś, słuchajcie, na jego plecach tutaj jest.
Tak, ponieważ on został jedyną osobą, która miała nienaruszone miasto. Bo agent ma zniszczone miasto przeze mnie, ja mam zniszczone miasto przez e, agenta i Elvisa i to miasto było nietknięte, ale to się zmieniło w tym momencie, także bardzo dobrze, ja, ja się akurat cieszę.
Tak. Tutaj, słuchaj, jeszcze nie byliśmy. Wow, tutaj też są obrazy jak dla mnie.
Gdzie? Tutaj?
Jak za tym coś musi być. Nie, za tym nic nie ma.
Oj, tych obrazów nie widziałem, stary.
Ale ja bym chciał bardzo wiedzieć, słuchaj, co to są za zbrojki.
Patrz, jak nic nie ma, jak nic nie ma.
Co? A ja akurat...
A nie, bo patrz, to było tajne przejście do właśnie, stary, tutaj była moja baza, widać, że jest odkryta, bo tu była moja baza i on powiedział, że zrobił tajną bazę pod moją bazą.
Aha.
To jest moja tajna baza, taka pierwotna, ja tutaj sobie, wiesz, yy, po prostu po ataku na agentowo
Hmm. Tak, tak, tak.
Na Agentolandię, no, no, no.
Yy, tutaj się chowałem po prostu.
A gdzie jest jego baza wobec tego?
Tak. Nie mam pojęcia, stary, musimy tutaj kopać. On powiedział, że pod mo- Patrz, jest diaks! Okej, no. <laughs> To chyba musieliśmy.
Okej, dobra, to już wiadomo, że to jest jego baza. No to wpadamy.
Boom! O stary.
O kurczę, on sobie zrobił tutaj faktycznie tajną bazę pod twoją tajną bazą, lol.
O stary. Normalnie, no, zrobił tajną bazę. Musimy to przekopać, stary, wszystko.
Tak myślisz, że wszystko? Nie, no jak dla mnie pod tym już nic nie ma.
No, znaczy wiesz co, yy, kto jak kto, Elvis lubi robić jakieś ukryte rzeczy.
Ej, tu jest wyjście, patrz!
No właśnie widzę, że to jest jakieś wyjście.
Czekaj.
Ej, ja nie mogę wyjść.
Zobaczmy gdzie. Ej, musisz z shiftem.
Okej, dobra.
Ej, tutaj dobrze to ukrył, muszę przyznać, nieźle to ukrył, a my akurat tędy szliśmy, wiesz?
Pokaż.
Akurat tędy szliśmy.
Ale widać drewno, kurczę, no rzeczywiście, no całkiem nieźle.
Dobra, zejdźmy tam, zobaczmy, zobaczmy to.
Musimy to zbadać dokładnie.
Wysadzać tego nie będziemy, bo tam są skrzynki. Ale trzeba, słuchajcie, to obadać na pewno. Akurat wiesz co? Ja bym tutaj bazę zostawił w nienaruszonym stanie, naprawiłbym mu to z jednego tego względu, że... Mm, czekajcie, tutaj muszę podejść. Żeby on nie wiedział, że tu byliśmy.
Okej, to w takim razie ja muszę tutaj, ale patrz, jaki on ma dach w ogóle, jaki znaczy sufit, no co to?
No właśnie, kurczę!
Wow, no on jest naprawdę.
Ja nie wiem, słuchajcie, co tutaj się dzieje. Puste skrzynki, on chyba dopiero będzie się albo tutaj wprowadzać, albo nie wiem, to, to, nawet nie wiem, czy to jest baza, to, to chyba można nazwać nawet bunkrem, stary.
Tak, to chyba jest świeża sprawa.
Ale ja bym tutaj nie zostawiał tabliczek, szczerze, nie zostawiałbym tutaj tabliczek.
No, tak mi się wydaje. Nie, nie, niech on nie wie, że my o tym wiemy.
Tak, dokładnie, niech on właśnie nie wie, że tutaj ktokolwiek był, słuchajcie. Zobaczymy sobie jeszcze resztę tutaj jego działalności, bo kurczę, naprawdę dziwnie tu jest.
No bo sa sami widzicie, że on ma, on ma wszystko ukryte. To jest Elvis, on ma dosłownie dziesięć tajnych baz, dziesięć tajnych skrzynek, milion tajnych przejść.
No ale to dlatego, że my tutaj przychodzimy i wszystko wiemy. Gdyby nie to, to pewnie by nie ukrywał nic. Tu enchanting, więc całkiem spoko. Tu jest to zejście. Dobra, ja chciałem zobaczyć te skrzyneczki. Tutaj to chciałem zobaczyć. I chciałem zobaczyć, słuchajcie, te zbroje. Chciałem zobaczyć te zbroje, bo tutaj może coś ciekawego, słuchajcie, być. Czekajcie, raz, dwa, chwila, chwila. To jest Protection jeden, okej. To jest, słuchajcie, Projectile. Aha, czyli one są chyba te zbrojki tylko dla wyglądu. Tak mi się wydaje. Protection jeden, tak, no na to wychodzi, słuchajcie, że to są e, zbrojki tylko do wyglądu.
Tak, bo one tutaj są już raczej od dawna, ale widzisz, patrz, patrz, patrz. Musimy też chyba to teraz jakoś zakamuflować, to przejście.
Aha.
Nie wiem tylko, jak tutaj się stawia ten y, obraz, no bo patrz.
Dobra, zr- zróbmy po prostu może jakąś...
Ja mam obraz, mogę ci wyrzucić.
Okej, dobra. Nie, tak nie. Jak to postawić?
No właśnie, no właśnie nie wiem, jak to się na y, tabliczkach stawia.
Ej, też nie mam pojęcia. O, w taki sposób, dobra. Okej, ogarnąłem. Z shiftem, tylko że, kurczę, wiesz, żeby to był taki, a to musi być tak, dobra, i teraz. O, dobra. Cyk. I tutaj też. I cyk. D- ty! To chyba nie jest ten ziomek, co?
No tutaj wszystkie były takie, te Pinokie, czy, czy cokolwiek to jest, to wszystkie były takie.
Okej, na pewno dobra, czyli tak.
O, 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 ej, dobrze, dobrze, dobrze. I jeszcze dwa, jeszcze dwa tutaj były.
Ale tutaj... Aha, dobra. To zrobimy tak.
No, no, trzeba jeden zablokować. Okej. I teraz nie będzie miał pojęcia, że tam byliśmy, to jest bardzo dobre.
O nie, to się baguje, patrz.
O, dobra, jest.
O, nice, dobrze. Jest dobrze.
Czyli okej, tak to... A, to wiesz w ogóle, co ja jeszcze odkryłem? To pokazać ci?
No.
Chodź tutaj, patrz.
No.
Tutaj. I teraz uważaj, i teraz patrz na to.
O, wow.
No.
Okej, trzeba mieć rusztowanie, możemy wskoczyć.
I teraz w dół. I teraz z shiftem.
Dobra.
I patrz, co tutaj jest. Nie wiem, co tutaj będzie. Nie mam pojęcia, ale...
Ej, jakaś taka komnata dziwna, no.
Ale to też już ciekawe pomieszczenie.
Ej, no to jest Elvis, sami widzicie, on ma tyle rzeczy ukrytych, no to jest w ogóle niemożliwe. On ma wszystko tak pochowane, jakieś tajne plany ma, no serio, dziwne, dziwne, dziwne. Dobra, ja tutaj buduję się dirtem, także ci...
Dobra, możemy stąd wyjść. Ja tutaj... Okej, spoko.
O ma, trzymaj. Dobra, dobra, serio, tutaj jest naprawdę dziwnie. W tym jego mieście.
No to jest, napra- to jest naprawdę bardzo, słuchajcie, dziwne miejsce, ale trzeba na nie uważać, bo słuchajcie, no jednak tutaj Elvis i Agentix są mm, dobrzy, jeśli chodzi o Minecrafta. Może być ciężko, słuchajcie, z nimi wygrać wojnę, ale do tej pory Maciek walczył sam, a teraz jestem także ja, więc wydaje mi się, że raczej ich tutaj rozwalimy. Tylko właśnie nie wiem, czy ja chcę już ich zaatakować, bo wiem, że Maciek na... O, tu jest lisek, lol.
O, lisek wpadł, trzeba go uwolnić.
Musimy go wypuścić, dokładnie. O, chodź maluszku. Dobrze, nie wiem, czy słuchajcie, chcemy ich totalnie rozwalać, czy może nie. Dlatego, że póki co Maciek jest na pewno na nich wkurzony, ale ja bym chciał zobaczyć, co oni, słuchajcie, zrobią dalej. Jakie będą ich dalsze poczynania. Tutaj wszystko porozwalaliśmy, słuchajcie. Możemy odsłonić skrzynkę, żeby on wiedział, słuchajcie, że ta skrzynka jest tutaj odsłonięta, rozkopana.
O, dobra, dobra.
Patrz, nawet zrobimy coś takiego. Okej, żeby on wiedział, że ktoś tutaj, słuchajcie, był. Damy mu tutaj sadzonkę i włożymy ten blok diaksów, żeby mu nie ukraść tych diaksów. No i słuchajcie, wydaje mi się, że obspektowaliśmy mniej więcej wszystko. Powiedz mi tylko, czy w Agentolandii nie ma przypadkiem czegoś. Chodź, polecimy do Agentolandii, weź łódkę.
Wiesz co, wydaje mi się, że tam nic nie ma, ponieważ to miasto, tak jak ja zniszczyłem, to byłem tam wiele razy i nic się kompletnie nie, nie zmieniło, ale to możemy lecieć.
Wsiadaj do łódki, wsiadaj.
Ły, dobra, lecimy sobie.
I płyniemy, słuchajcie, polecimy do Agentolandii, zobaczymy. O, to są pillagerowie w ogóle. Zobaczymy, czy słuchajcie, w Agentolandii też coś tutaj słychać, czy coś tam się zmieniło, bo tak jak mówię, mnie dawno na serwerze nie było, ale koniecznie chyba muszę wrócić i zrobić tutaj porządek, bo naprawdę dużo, dużo spraw się tutaj pozmieniało. Fajną autostradę sobie chłopaki zrobili. Oj nie, to jest konik. Halo, przepraszamy. Przepraszamy. O, dobra, płyniemy dalej. Kurczę, naprawdę tu się pozmieniało. A byłe, może, byłeś może ty albo agent lub Elvis u mnie w mojej starej wiosce? Tam się w ogóle coś jeszcze dzieje?
Ja nie byłem bardzo dawno, więc nie wiem, czy ktoś tam bym był. Wiem, że jakiś czas temu, ale to już naprawdę było jakiś czas temu, Elvis ogarniał sobie tajne bazy właśnie w tej wiosce.
Ja chyba muszę tam wrócić, zobaczyć.
Tylko że to było dla mnie kompletnie bez sensu, bo już nikt tam nie mieszkał, więc nie wiem, po co to robił, nie wiem, czy to dokończył.
Znaczy, no właśnie, mnie dawno nie było na serwerze, ale moi drodzy, napiszcie w komentarzach, jeśli dotrwaliście do tego momentu, wracaj do bazy, jeśli chcecie, abym wrócił do... Wracaj do wioski, przepraszam, wracaj do wioski, e, jeśli chcecie, abym wrócił właśnie faktycznie do wioski, e, abym się nią zajął, bo tam chyba, słuchajcie, do zro... O, czekajcie, tu jest jakieś...
Objazd do Maciochowa.
Tak, tutaj w prawo musimy lecieć, tak, w prawo.
Dobra, S jeden jedziemy, niech będzie. E, napiszcie, wracaj do wioski, jeśli chcecie, abym właśnie, słuchajcie, wrócił do wioski, abym się nią zajął, żebym zobaczył, co tam się dzieje.
I tutaj w lewo będzie.
Bo jak dla mnie to naprawdę, chyba każdy z nich ma już, słuchajcie, miasto. Ja mam tylko tą wioskę, która jest nie za bardzo rozbudowana. Fajnie byłoby, słuchajcie, tam wprowadzić trochę chyba zmian, tak mi się wydaje, bo cały czas jest kwadratowa masakra, a tutaj, słuchajcie, się dzieją najważniejsze rzeczy. No kurczę, trzeba, słuchajcie, chyba się tym nieźle zająć. Wow! To jest jakiś spadek. Co tutaj, słuchajcie, jest napisane?
Łe. No tutaj to są stare rzeczy, tutaj jest rozwalony zamek przeze mnie, ja to rozwalałem.
Autostrada A dwa.
Ty w ogóle widziałeś e, Agentolandię po moim ataku?
E, byłem tutaj przez chwilę dosłownie, tylko na dwie minuty wystartować odcinek i potem poleciałem do Elvisowa.
No to widzisz, jak tu jest wszystko zniszczone.
Nieźle to się... Wow, nieźle to jest zniszczone. To co, rozwalamy jeszcze trochę? Czy, czy odpuszczamy mu?
No ale stary, ty nie widziałeś Maciochowa. To dopiero jest zniszczone na maksa. To musiałbyś zobaczyć.
Nie widziałem, to możemy, możemy pojechać do Maciochowa. Daleko jest?
Daleko jest Maciochowa, no ale możemy pojechać tam w sumie.
Daleko jest. Dobra, to którędy? Którędy pojedziemy do Maciochowa?
Tam, tam. Tam gdzie jesteś?
Dobra. To jedziemy do Maciochowa, tylko że to jest dziura, więc trzeba uważać. Tutaj będzie pewnie ciężki transport tą łódką aż do Maciochowa, ale spoko.
No dosyć tak, bo będą pi- pistony.
Wskakuj! Wskakuj!
Bum, jestem.
Dobra, jedziemy, słuchajcie, do Maciochowa, muszę to zobaczyć koniecznie. Naprawdę, bo tutaj się, słuchajcie, dużo rzeczy pozmieniało. Dobra, okej, jedziemy, fajnie wyszło. Dobra, lecimy dalej. Tutaj faktycznie te pistony trochę będą przeszkadzały, ale podjedziemy tak na wolniutko, żeby tutaj właśnie nie bagować. Okej. Patrz, widzisz, jak fajnie idzie?
No właśnie ostatnio to zaczęło jakoś lepiej działać.
Idealnie.
Jakby te pistony się ogarnęły, no bo to normalnie to ja wolałem biegać niż używać łódki, bo tak to po prostu mnie denerwowało.
Naprawdę, no, albo elytrę, przecież ja mam elytrę, czemu my na elytrach nie, nie latamy, nie mam pojęcia. No ale dobra, słuchajcie, jedźmy, bardzo fajna autostrada, fajnie, że słuchajcie, wszyscy sobie tutaj wspólnie grali, a teraz nagle jakieś wojny, nagle jakieś wybuchy. Mam tylko nadzieję, że mój sklep i melon nie ucierpiały, bo jeśli ucierpiały...
Akurat byłem tam i to akurat nie ucierpiało, także super, bo no widzisz, tutaj się zbagowało, bo Elvis zaatakował Maciochowo.
O nie, zbagowało się, musisz wysiąść. Postaw łódeczkę, postaw łódeczkę.
My najpierw, ja, ja nie mam łódki, musimy zebrać. A ja nie mam miejsca nawet, o, ja mam cały ekwipunek.
O, dobra.
Dobra, ja mam jakby, jakby co, mam zapasową łódkę.
Już, jedziemy. Dobra, jedziemy bardzo powolutku tutaj.
I Elvis nie rozwalił nic twojego.
No właśnie, bo się bał, bo się bał, bo się bał, słuchajcie.
Tylko moje. No to jest bez...
I teraz trzeba będzie mu pokazać, że X D typeczku, że jeżeli chcesz się bić, to bij się też z Abrą, słuchajcie. Teraz wkraczamy oczywiście tutaj do gry. Będziemy bardziej po stronie chyba Maciocha, ale tylko przypominam, słuchajcie, nie złośćcie się, jak ktoś komuś coś rozwala. Na tym polega tutaj wojna, tak? Że ja zrzucę T N T, Maciek zrzuci T N T, Agent X zrzuci T N T i Elvis także. Więc musicie, słuchajcie, o tym pamiętać i nie hejtować, bo to są, słuchajcie, tutaj normalnie emocje, każdy się wkurza na każdego.
Tak, my byliśmy na to przygotowani i jakby to jest dla nas okej. W miarę.
Tak. No mniej więcej, mniej więcej. Dobra, lecimy, już jesteśmy bardzo blisko, słuchajcie, tutaj Maciochowa. Ten tunelik mi się podoba.
Zaraz będzie Maciochowo, tylko że no nie ma już Maciochowa tak naprawdę.
Ale ono jest całe rozwalone?
No zaraz, sam zobaczysz zaraz, ale...
Bo wiesz, nie wiem, czy pamiętasz, ale ja tam zrobiłem ci bardzo... A, spadliśmy. Dobra, to możemy już na piechotę iść, wiesz?
Bo naprawdę już jest chyba blisko, czy, czy nie?
Chyba się zbagowałem. Dobra, ja żyję, dobra, tutaj trzeba się podbudować.
Blisko już jest chyba. To już chyba już jest mój domek, nie?
Tak, ale tutaj już nie będzie pistonów. Ja myślę, że możemy sobie tutaj podpłynąć.
Dobra, tylko że nie mam łódki.
Nie ma. Ja mam łódkę, trzymaj, dobra.
Jedziemy!
Dobra. Teraz Macioch prowadzi.
Jedziemy!
Elua.
Macioch! Hejka, Macioch.
Patrz, widzisz? Patrz, tu się wszystko popsuło.
Aha.
O nie, spadłem. <laughs> Jestem słabym kierowcą, elo.
Dobra.
Po pierwsze, oni uruchomili...
Słuchajcie, lecimy. I wybuchł ten pas! Cały ten pas jest mój.
Tak, twój mechanizm uruchomili.
Ale, ale oni uruchomili, czy ty?
I oni, nie ja.
O kurczę, no nieźle. Ktoś był, słuchajcie, w moim domku. Są otwarte drzwi melonowe. No nieźle, ty. Kurczę, co tutaj się, słuchajcie, zadziało w sklepie? Czy coś się zmieniło, słuchajcie, w sklepie? W sklepie chyba nikogo nie było. Tabliczka jest. Tutaj też. Nie no, chyba nikt mnie nie atakował. To ja mogę iść na fajrancik. To, to ja jestem tutaj niepotrzebny.
No tutaj raczej nie było ataku, ale Maciochowo jest doszczętnie znisz- zniszczone.
Oj, to niedobrze, słuchajcie. Musimy to koniecznie zobaczyć. Bo tutaj na... Oh, God! Co tutaj się stało? Ty!
No ja już tutaj byłem, także to nie jest dla mnie pierwsze spotkanie. Już ten szok mam za sobą, ale...
LOL, przecież to jest całe rozwalone.
No tutaj nie ma po prostu miasta, już nie ma do czego wracać. Niestety, wszystko rozwalili.
Pandy dobrze, że przeżyły. Ej, ale to jest totalnie rozwalone. What? Cały zamek. A villagerowie? Tutaj moje rzeczy.
Villagerowie akurat żyją, także to jest dobre.
A te bambusy ty zasadzałeś, czy ktoś inny?
Golemy też.
Nie, no villagerowie też są rozwaleni, stare.
Nie, nie, to już stary prank.
Też są rozwaleni.
Żyją villagerowie, tylko ja ich wypuściłem, ale patrz, żyją sobie tutaj.
A. Kurczę, ale to jest rozwalone. Tutaj też. Wow, cała ta moja wieża akurat przeżyła. A Dewastator? Słuchajcie, Dewastator też ktoś wybuchł mi Dewastatora. No nie.
Lol, miałeś tutaj dewastatora?
No to był Dewastator.
Nie wiedziałem nawet.
Nawet było dwóch, ale potem jeden umarł.
<laughs>
Żółwik jest, hejka, dwa nawet.
Żółwik!
Słuchajcie, wobec tego, jak dla mnie, chyba wojna naprawdę się teraz grubo zaczyna. To już wy napiszcie w komentarzach, tutaj też były dewastatory. Napiszcie, słuchajcie, w komentarzach, jak myślicie, czy powinniśmy właśnie zabrać się za wojnę i tutaj, no, po prostu z nimi, słuchajcie, walczyć. E, byliśmy u Elvisa, byliśmy, słuchajcie, u Agentixa, tutaj w ogóle jest lama, patrz, jest lama taka fajna. E, zobaczyliśmy, słuchajcie, jak to wszystko tu tam e, u nich wygląda. Wydaje mi się, że to jest moment, kiedy naprawdę powinniśmy się zacząć zbroić i ich rozwalać, więc wy napiszcie, napiszcie ewentualnie komentarz, wracaj do wioski, bo może do wioski będziemy musieli wrócić, jeśli będziecie tego chcieli. E, zostawiajcie łapeczkę, subskrypcję, dlatego że codziennie o godzinie szesnastej są tutaj filmy, ponadto codziennie wieczorem są live, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie. My, słuchajcie, będziemy teraz pomagać Maciochowi. Zabraliśmy trochę T N T, żeby oni oczywiście nie wybuchali. Diamentów i innych bogactw nie będziemy zabierać, bo nie o to chodzi, ale jednak to T N T warto było, słuchajcie, zabrać, żeby oni tutaj nie wybuchnęli. Kurczę, ale to jest rozwalone doszczętnie.
Wszystko.
Co jest grane? Ej, wszystko stare. What? I ten bambus jeszcze tak chaos tutaj wprowadza, bo czasem jest rozwalony bambus, a czasem nie. W każdym razie, moi drodzy, dzięki, trzymajcie się, dobra godzineczka, walczymy. Eleczko i puu!